Przez krótką chwilę był bohaterem. Blisko dwa miesiące później usłyszał zarzut wprowadzenia w błąd instytucji użyteczności publicznej. Chodzi o wydarzenie z trzydziestego lipca tego roku. Tego dnia dziewiętnastoletni kaliszanin miał uratować tonącego w Prośnie siedemnastolatka.
Dziewiętnastolatek miał uratować dwa lata młodszego chłopaka trzydziestego lipca tego roku około dziewiętnastej trzydzieści przy Wale Piastowskim. Reporter magazynu miejskiego rozmawiał z mężczyzną dzień później, trzydziestego pierwszego lipca. Tego dnia dziewiętnastolatek występował w roli bohatera.
Stanąłem, wychyliłem się i zobaczyłem, że ktoś w wodzie się pluska, nie? No to stanąłem tego, zszedłem z roweru, zacząłem do niego biec. I akurat w tym momencie dzwoniłem po straż pożarną i akurat zacząłem się rozbierać, nie? Jak, jak dyspozytor mi powiedział, że wszystko załatwione, że zaraz mi wyślą, to rzuciłem telefon i po niego skoczyłem.
Przebieg wypadków od początku budził wątpliwości policji i straży pożarnej. Obie służby trzydziestego lipca wieczorem pojawiły się na miejscu zdarzenia.
Wszystkie zaangażowane w tę akcję ratowniczą służby nabrały pewnych podejrzeń. Dlatego też policjanci wszczęli postępowanie, postępowanie dotyczące wykroczenia. W tej sprawie trzy osoby usłyszały zarzuty, zarzuty z artykułu sześćdziesiąt sześć Kodeksu Wykroczeń dotyczące wszczynania fałszywego alarmu.
Nastolatkowie, rzekomi ratujący i ratowany, przyznali się do sfingowania sytuacji. Obaj wskazali też trzecią osobę, która miała być pomysłodawcą planu. Całej trójce grozi teraz kara aresztu, ograniczenia wolności albo grzywny do tysiąca pięciuset złotych.